Zuzia, lalka nieduża i na dodatek cała ze szmatek. W kratkę stara spódniczka, łzy na policzkach, a w główce marzeń sto. Lecz kocham ją najbardziej ze wszystkich moich lalek. Choć nie ma sukni złotej, zabiorę ją na bal. Zuzia, lalka nieduża, płaszczyk za krótki, zbyt duże butki.
Takich oto repertuarów można było posłuchać na 16. już spotkaniu w Brzozowskim Domu Kultury. Mikołajkowe debiuty to impreza, której nie może zabraknąć w okresie przedświątecznym. Na scenie w tym roku zaprezentowało się 26 młodych wykonawców. Najmłodsi z nich mieli po 4 lata, najstarsi po 9. Młodzi piosenkarze na scenę wychodzili odważnie.
Nie, nie stresuję się.
No, lubię śpiewać. Piosenkę przygotowałam Dłonie Majki Jeżowskiej.
Po raz trzeci wystąpię dzisiaj z piosenką Kto się na tangu dziś zna, bo jest i samby trochę, i tanga.
Mama Julii jest dumna z zainteresowań córki. Cieszy się, że idzie w jej ślady.
Ja kiedyś też, jak byłam nastolatką, śpiewałam w scholi, potem śpiewałam na różnych weselach. Bardzo lubię śpiewać różne piosenki, bo szczególnie biesiadne. No i ona może troszkę tak coś ze mnie wzięła. Śpiewa od 5 lat praktycznie. No w tym roku jest to taki, można powiedzieć, dzień szczególny, bo jest w finale, także cieszymy się. Jest podbudowana, ja również, także no jest fajnie.
Mikołajkowe debiuty to impreza z tradycją. Na pomysł jej zorganizowania wpadło 3 osoby. Zdarza się, że odkryte na scenie Brzozowskiego Domu Kultury talenty wokalne robią później karierę.
Ojcem chrzestnym tytułu i nazwy był pan Marian Kula, natomiast my z Jankiem Florkiem, czyli ja i Janek Florek, żeśmy się do tego przyczynili i zaczęliśmy to organizować no gdzieś 17 lat temu, dlatego że jest to 16. przegląd, ale rok było przerwy, także 94 rok początek. I jest to jakby coś takiego jak od przedszkola do Opola, co było w telewizji, ale u nas jest to oparte głównie na piosenkach dziecięcych. Piosenkach dziecięcych niekoniecznie związanych z Mikołajem i ze świętami. Piosenki są o różnej tematyce, ale głównie chodzi o to, żeby to było naturalne śpiewanie właśnie na żywo, bez żadnych innych rzeczy dodatkowych, czyli typu jakichś tańców i różnych showów takich, które czasami się pojawiały. Te wszystkie, głównie dziewczyny, bo tu jednak większość dziewczyn jest, śpiewają potem w wyższych klasach, w różnych zespołach, które w Domu Kultury działają, nie tylko w Domu Kultury, potem jak idą do szkół średnich, to również biorą udział czy w chórach, czy w zespołach wokalnych.
No i potem idą dalej. No wiele naszych takich odkryć, które gdzieś tam kilka lat temu zostały odkryte, teraz już gdzieś tam robią taką nie, małą karierę, ale już gdzieś tam się pokazują, także na pewno nie jest to kończone u nas, także się rozwija cały czas.
Nagrody dla wszystkich młodych piosenkarzy, którzy zadebiutowali w tym roku na scenie w mikołajkowych debiutach, zostały ufundowane przez burmistrza Brzozowa Józefa Rzepkę. Kolejny koncert już za rok.
Bardzo miłe ma futerko, lubię go przytulać, ale trudno go przytulić, bo on ciągle hula. Biega, skacze i rozrabia, zabawki przewraca. Ciągle psoci i figluje, to jest jego praca. Kotek kłopotek, pieszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek kłopotek, pieszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek kłopotek, pieszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek kłopotek, pieszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek kłopotek, pieszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek kłopotek, pieszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek.